Jeżeli my nie damy tożsamości naszym dzieciom, jedyna tożsamość, jakiej oni będą doświadczać, to jest ich seksualna. Czyli dlatego dzisiaj młodzież ma problem z tożsamością seksualną, bo oni żadnej innej nie mają. Człowiek ma głęboką potrzebę, żeby pewne rzeczy ponazywać sobie, pewne rzeczy ogarnąć sobie, gdzieś mieć jakąś przynależność. Jeżeli nie mają na podstawie czegokolwiek tego zrobić, będą szukać na podstawie tożsamości. Dlatego ja na przykład do Was, kiedy my mieszkamy na emigracji, mówię na przykład, że jest ważna tożsamość etniczna, czyli na przykład taka podstawowa tożsamość, że jesteśmy kim? Polakami. Więc mówimy po polsku, czytamy po polsku, nasze dzieci wiedzą, co to jest bitwa pod Grunwaldem, znają wierszy Kto ty jesteś, Polak mały, chociaż dwie zwrotki hymnu potrafią zaśpiewać, że jakieś takie hasła podstawowe, które będą powodować, że te dzieci mają tę tożsamość. Dlatego nam jest dla nas ważna ta msza polska, bo my jesteśmy Polakami. Człowiek jak płacze i modli się, to we własnym języku. To są takie momenty, w których nie da się jakby w obcym języku. Niektórzy mówią, a ja już myślę po angielsku. Jak sta- stanie się tragedia, to będziesz szukał korzeni. I to jest jakby naturalne. Więc jak człowiek nie ma tej tożsamości, zobaczcie, to jej szuka w byle czym. Więc podstawowy poziom, w którym dzieci zaczynają szukać tożsamości, to jest płciowość.